List otwarty skierowany do ministra zdrowia już w maju. Odczyta go doktor nauk medycznych Dorota Sienkiewicz.
Dzień dobry Państwu. Pan profesor Ryszard Rutkowski jest specjalistą chorób wewnętrznych i alergologii. List z 7 maja 2020 roku do ministra zdrowia profesora Łukasza Szumowskiego, prezesa Naczelnej Rady Lekarskiej profesora Andrzeja Matyi, lekarzy, pracowników naukowych uniwersytetów medycznych w Polsce, posłów, senatorów, lekarzy i dziennikarzy. W roku 2020 po raz pierwszy w dziejach świata i medycyny obligatoryjnie uznano i politycznie zadekretowano, że każdy mieszkaniec naszej planety musi ulec zakażeniu SARS-CoV-2, stać się jego utajonym nosicielem, a w przypadku zachorowania na COVID-19 umrzeć. Takie komunikaty medialne, wsparte opresją policyjną, wbijane są codziennie do głów zdezorientowanych Polaków. Każdego dnia w mediach ogólnopolskich podawana jest liczba osób, które zmarły i miały dodatni test na SARS-CoV-2. Nie podawana jest zaś ogólna liczba zgonów, do których doszło w tym samym dniu z przyczyn naturalnych, chorób, w wyniku samobójstw czy różnego rodzaju wypadków. W naszym coraz bardziej odrealnionym społeczeństwie, przekonanym, że ludzie żyją wiecznie i nie umierają z innych przyczyn niż COVID-19, rozwija się psychoza strachu i paranoiczne przekonanie, że maska chroni przed chorobą. Kłamstwo powtórzone 1000 razy staje się prawdą. Taka dezinformacja rządowa wymaga dyskusji z medialnymi i ministerialnymi prawdami objawionymi i publicznego zadania kilku podstawowych pytań. Po pierwsze, w oparciu o jakie fakty naukowe uznano, że każdy zdrowy człowiek ze sprawnym układem odpornościowym musi ulec zakażeniu koronawirusem SARS-CoV-2 i zachorować na COVID-19? Pytanie drugie. W oparciu o jakie fakty medyczne i epidemiologiczne uznano, że zdrowy człowiek musi być nosicielem i zarażać inne osoby? Pytanie trzecie. W oparciu o jakie wyniki polskich i lub zagranicznych badań naukowych przyjęto, że dzieci, które w olbrzymiej większości nie chorują, czyli nie ulegają zakażeniu wirusem SARS-CoV-2 lub go błyskawicznie zwalczają, są nosicielami tego wirusa i stanowią zagrożenie zdrowotne dla otoczenia i swoich rodzin? <clears throat> Pytanie czwarte. Na podstawie jakich polskich i zagranicznych badań anatomo, histo i cytologicznych podtrzymywane jest twierdzenie, Podtrzymywane jest twierdzenie, że wyłącznie wirus SARS-CoV-2, a nie inne poważne schorzenia współwystępujące u zmarłych doprowadziły do śmierci osób zakażonych SARS-CoV-2. W oparciu o jakie medyczne i naukowe, poza sugestią WHO, dane uznano, że dzieci do czwartego roku życia nie są zagrożone wirusem SARS-CoV-2 i nie muszą nosić maseczek, a po czwartym roku życia już tej restrykcji ustawowo podlegają, że są utajonym nosicielem tego wirusa i stanowią zagrożenie dla członków ich rodzin. Dlaczego rząd uznaje, iż niezależnie od wieku dzieci w przedszkolu są zdrowe i mogą przebywać bez maseczek, a tuż po wyjściu z przedszkola stają się chore, zagrażają otoczeniu i muszą nakładać maseczki? Pytanie szóste. Skąd przekonanie ministra zdrowia i premiera rządu, że długotrwałe, według ministra Szumowskiego nawet 2 lata, przymusowe noszenie maseczek zakrywających usta i nos oraz istotne ograniczenie aktywności fizycznej niezbędnej dla prawidłowego rozwoju psychomotorycznego dzieci, zdrowia młodzieży i seniorów? A więc dlaczego to noszenie maseczek nie wywoła bardzo szkodliwych następstw zdrowotnych, a zwłaszcza znacznego upośledzenia naturalnej odporności immunologicznej? Czy pan minister Szumowski ma pełną świadomość następstw zdrowotnych zakazu wstępu dla dzieci zdrowych na place zabaw, do siłowni na świeżym powietrzu, na baseny, zmuszania ich, aby godzinami ślęczeli przed ekranami komputerów itd.? Pytanie siódme. Skąd godna podziwu, jaskrawo sprzeczna z powszechną wiedzą medyczną wiara kardiologa, ministra zdrowia, że przewlekłe, wielogodzinne noszenie masek w przestrzeni publicznej oraz miejscu pracy, tu wymieniono lekarze, pielęgniarki, ratownicy medyczni, nauczyciele, policjanci, straż miejska, nie spowoduje szeregu poważnych schorzeń dermatologicznych w obrębie skóry twarzy i dłoni, nie upośledzi niezbędnej dla prawidłowej odporności immunologicznej i wielu innych ważnych dla człowieka funkcji biologicznych indukowanej przez promienie słoneczne syntezy witaminy D. Nie przyczyni się również do zaostrzenia różnorodnych dolegliwości krążeniowo-oddechowych, włącznie z ryzykiem nagłej śmierci kardialnej, w kilkumilionowej grupie chorych kardiologicznych, pulmonologicznych, endokrynologicznych i onkologicznych. Dlaczego podczas konferencji ministra zdrowia i premiera rządu na temat sensu lub bezsensu wprowadzania ograniczeń i restrykcji nie wypowiadają się niezależni eksperci, lekarze i naukowcy?
I pytanie numer 9. Dlaczego w mediach rządowych brakuje rzetelnych informacji naukowych na temat COVID-19 oraz nie informuje się osób mających problemy zdrowotne, że nie muszą chodzić w maseczkach i policja nie ma najmniejszego prawa, aby straszyć ich mandatami? No wiemy, że teraz wszyscy muszą nosić maseczki. Ze względu na brak rzetelnej rządowej i ministerialnej informacji medycznej i naukowej na temat obrazu tzw. pandemii COVID-19 w naszym kraju, milczenie polskiego środowiska lekarskiego i naukowego w sprawie zróżnicowanych i zmiennych teorii głoszonych przez profesora doktora habilitowanego medycyny Łukasza Szumowskiego, pomijane w mediach zależnych <clears throat> od rządu informacji, że noszenie masek nie jest normą na całym świecie i obowiązek ten nie dotyczy chorych Polaków oraz działania jatrogenne szkodliwe ministra zdrowia dla zdrowia naszego narodu, przymus noszenia maseczek, pozbawienie ludzi prawidłowej aktywności fizycznej, tworzenie atmosfery grozy, irracjonalnego strachu przed śmiercią z powodu zarażenia SARS-CoV-2 oraz nieuzasadnionego medycznie i naukowo stresu psychicznego. List ten udostępniam aktualnym posłom i senatorom, prezesowi Naczelnej Izby Lekarskiej oraz mediom z prośbą o podjęcie działań, które powstrzymają ministra zdrowia przed dalszą eskalacją paranoicznej atmosfery grozy w Polsce oraz rozpoczęcie jawnej i publicznej debaty z lekarzami i naukowcami specjalizującymi się w immunologii klinicznej, alergologii, endokrynologii, diabetologii, kardiologii, onkologii, patomorfologii, pulmonologii itd., a nie epatowanie Polaków wyłącznie teoretycznymi wizjami epidemiologów i wirusologów. Dodatkowo dołączam list, który wcześniej wystosowałem do pana wojewody podlaskiego oraz list otwarty do pana ministra edukacji narodowej wraz z ignorującą moje pytanie odpowiedzią Urzędu Wojewódzkiego w Białymstoku. Pan profesor Ryszard Rutkowski do tej pory, czyli od 4 miesięcy, nie otrzymał odpowiedzi
Bo oni nie umieją czytać
ani od ministerstwa, ani od urzędu w Białymstoku. Dlaczego?
Nie umieją czytać!
Dlaczego? Dlatego, że opinie niezależnych naukowców, lekarzy, wirusologów, epidemiologów po prostu są ignorowane. Trudno się z tym zgodzić. Żyjemy w kraju, gdzie została wykreowana pandemia. Pandemia, która jest wirtualna, która nie jest prawdą według specjalistów i naukowców. Jestem tutaj, ponieważ marzę o tym, żeby nasze dzieci, nasze rodziny, żeby moi pacjenci żyli w bezpiecznym, spokojnym kraju, wolnym i niezależnym, żeby były mądre rządy w tym kraju. Dziękuję.